Powiem wam, że straszna bida tutaj. I zobaczcie, tutaj jakaś pani sobie siedzi samotna, bezdomna, tutaj te domy są puste. Widać na dobrą sprawę, tutaj jak się wjeżdża od pierwszej stacji, tutaj zaraz od rzeki, że jest bardzo, bardzo duża bida i trzeba uważać. Znowu coś się dzieje z autofokusem. Siemamo, siemamo. 6:30. Jadę do stolicy właśnie. Siemano Dominikana.
No, roztrwaniał wszystko. Nie tylko i wyłącznie na bankiety, które oscylowały dookoła uciech cielesnych, a królowa do Santo Domingo. Także zaczyna się lekki chaos. Bez żadnych kar, bez żadnych problemów.
No i siemano, witamy w Santo Domingo. Wybieramy się najpierw na jeziora tak zwane Tres Ojos. To chyba należy do Parku Narodowego, jeżeli się nie mylę. A jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Dokładnie jesteśmy... O, mapa mi coś tutaj... Tak, dokładnie. Los Tres Ojos. I to już jest Santo Domingo, czyli no praktycznie stolica. Prawie wjechaliśmy. Powiem wam, trochę zmiażdżony jestem. Jesteśmy tu dzisiaj z tym wariatem.
Wczoraj grubo było.
Kapelusznikiem, słuchajcie, jakieś, nie wiem, może 5 godzin spaliśmy, ja poszedłem spać
Dochodzimy do siebie dopiero.
przed 24, ja wstałem o godzinie 4:50, więc jestem zmiażdżony, plecy mnie bolą i idziemy właśnie do Tres Ojos, Monumento Natural Cueva Los Tres Ojos, moi drodzy. Zobaczcie, jak mi założyli tą <laughs> opaskę na rękę, bo założyli dziecku, a później się okazało, że nie trzeba, to mi dali. Zobaczcie, pierwsza cenota tutaj w Dominikanie. Pojechaliśmy sobie dzisiaj też na wycieczkę. To chyba nasza, w sensie moja chyba ostatnia wycieczka. Na Santo Domingo będę chciał jeszcze tu przyjechać z kapeluszem któregoś dnia sobie na jedną noc, zobaczyć takie bardziej, wiecie, hardkorowe dzielnice, ale teraz póki co mało czasu, więc chcemy zobaczyć jak najwięcej, więc idziemy cyk, cyk, szybko tutaj, wiecie, zrobić wszystkie możliwe opcje. I tak jak mówiłem, cenota wygląda fajnie, nie ma tyle światła, co było w Meksyku, no ale wiadomo, daje radę. Cyk, foteczka i idziemy dalej.
Zobaczcie, to jest drugie jezioro, jest mega słabo oświetlone. Więc tu praktycznie nie widać, tylko tam są dwie lampki, bo jest głęboko tutaj w jaskini i nie dochodzi w ogóle światło. Tutaj było słabo widać, ale trzeba było przepłynąć sobie na drugą stronę. To jest druga część, kolejne jeziorko.
Nie ma. Nie, tam znaleziono na ścianach ślady właśnie Indian Taino w stalaktytach. Jak będziemy wychodzić w ogóle z Tres Ojos, tam będą panowie, którzy niestety ze stalaktytów tutaj wozić.
Aquí era, no, era de las de
Tak samo, słuchajcie, jak nie wolno wywozić elementów rafy koralowej, muszli.
No i co, pierwsze jeziorka spoko, porównując wiadomo do cenot meksykańskich, to się no nie da się tego raczej porównać. Jednak Meksyk to Meksyk, jeżeli chodzi o cenoty. Ale spoko, tym bardziej to jest tutaj, można powiedzieć, w mieście, zaraz przy Santo Domingo. No i udaje się, dalej idziemy do miasta. Tutaj chyba najbardziej absurdalny budynek jaki jest, jaki powstał. Muzeum Krzysztofa Kolumba. Podobno nic tu w środku nie ma. Został po prostu postawiony i nikt nie wie w jakim celu. W sensie cel jakiś niby był, ale nic nie zostało zrealizowane. I w środku podobno stoi pusty. Mam nadzieję, że nas wpuszczą. Ogólnie dużo ciekawych informacji od przewodniczki się dowiedziałem. I nie ukrywam, że nie wyczytałbym tego pewnie sam. To miała być latarnia Krzysztofa Kolumba. I tam na górze jest znicz, ale podobno jak dwukrotnie odpalali tam światło, to w całym mieście ginął prąd, więc po dwóch razach sobie dali spokój. I też nie chciałbym was zasypywać suchymi faktami. Jak wiecie, ja takich rzeczy z reguły nie robię na kanale, bardzo rzadko. Mówię, polecam, jeżeli tu będziecie wybrać się z przewodnikiem, żeby dowiedzieć się czegoś ciekawego. Bo ja tak średnio w przekazywaniu informacji nie mam aż takiej dużej wiedzy, jak wiecie, jak przewodnicy. No i się okazało, że nie możemy wejść, bo wiadomo, 2020. To nie wejdziemy do środka. No i dobra, na szybko tylko tutaj podjeżdżałem pod pałac prezydencki, który był robiony na projekt niby Białego Domu. Brakuje mu jednej kondygnacji, z tego co się dowiedziałem. Ale tutaj nie przesiaduje sam prezydent.
Ja tak wiecie, czasami tylko pach, pach, szybko jedno zdjęcie, jedno ujęcie, bo nie wszystkie rzeczy mnie do końca interesują. Myślę, że was również. No pałac prezydencki jak pałac prezydencki, co wam mogę pokazać? Budynek, są 3 sekundy nagrania i więcej, wiecie, wejść nie można, więcej pokazać wam się nie da. I jedziemy na Stare Miasto, które chyba najbardziej mnie tutaj ciekawi. I zobaczymy, co uda się wyczarować tam, jaki materiał. No słuchajcie, dojeżdżamy do dzielnicy, nazywa się Malecon. To jest taki deptak wzdłuż morza. I główny deptak, dokładnie.
Główny deptak.
Kierujemy się właśnie w stronę centrum, żeby trochę pozwiedzać Starego Miasta. No i to tyle, tam sobie dziewczyny jakieś robią zdjęcia. Weź głowę.
Możemy przyjechać, zaparkować samochód, puścić muzykę i zacząć taniec.
Powiem wam, że zwiedzanie nawet dość intensywne. I raczej na własną rękę bym tyle sobie nie zobaczył, ale nie ukrywam, że jak będziemy sobie wracać później z, powiedzmy, nie wiem, z północy albo z zachodu wyspy, będziemy chcieli sobie na jedną nockę wpaść do Santo Domingo, ale ogólnie wzięliśmy tę wycieczkę ze względu na Piotrka Pająka, bo on wyjeżdża za 2 dni i on nie miał możliwości pojechać. Zobaczcie, o, ale fale się fajnie rozbijają.
Fajnie.
Słuchajcie, Piotrek nie ma możliwości pojechać z nami. Źle. Tak, nie ma możliwości pojechać z nami na noc. Dobra, zająkałem się jeszcze raz. Przyjechaliśmy tutaj do Punta Cana, w sumie do Bavaro na tam, nie wiem, 3-4 noce, bo Piotrek wyjeżdża i nie mógł jechać z nami tutaj na noc, bo nie ma tyle czasu. Więc stwierdziliśmy, że weźmiemy wycieczkę, bo zobaczymy więcej, mając jeden dzień, niż na własną rękę byśmy tego nie ogarnęli. Ale to dobrze, ale dzisiaj Piotrek, że tak powiem, no poczuł się gorzej. Wiadomo, intensywne podróżowanie trochę męczy ludzi. Piotruś, trzymamy kciuki, żebyś szybko wyzdrowiał. I my z kapeluszem jesteśmy sami na tej wycieczce. Ale fajnie, tak czy tak wrócimy tutaj sobie do Santo Domingo pewnie na jakąś nockę, żeby zobaczyć jakieś, wiecie, życie nocne zwariowane.
Zobaczcie, jaki patent. Takie coś u nas nie ma szans, żeby przeszło w Europie. Nigdzie, zobaczcie. Stelaż i sobie można wozić na dachu wszystko. To jest dzielnica kolonialna. To widać od razu na pierwszy rzut oka. Wszystkie budynki są niskie, ten jest w sumie wysoki, ale reszta jest, zobaczcie, wszystko jest niziutkie. Wszystko wygląda bardzo podobnie. Wszędzie w sumie prawie gdzie byli Hiszpanie, to te wszystkie główne miasta były wbudowane praktycznie w ten sam sposób. Nie wiem czemu, ale ja lubię te kolonialne miasta. I one z reguły mają taki klimacik. Często takie, wiecie, powolne życie. Wszystko jest takie spokojne, bez pośpiechu tutaj w Ameryce Południowej, w sumie w całej łacińskiej, Karaiby, Południowa, centralna. To samo, zobaczcie, tu se kable zwisają, nikt się z tym nie przejmuje. Tutaj pomontowane, żeby tylko prąd dawało. To nie ma w ogóle wyglądać, to ma pracować. Ciekawostka, nie ma tutaj w ogóle obowiązku w Dominikanie mieć z przodu tablic rejestracyjnych, są tylko i wyłącznie z tyłu, w większości przypadków. Czasami są z przodu, ale z reguły zobaczcie. Powiedzieć tinta, to nie jest tinta, to jest normalna kawka.
Kawka, cena 20 groszy. Gościu nie miał jeszcze jak wydać, to powiedział, a dobra, to weź sobie ją.
No
Tak się żyje.
ale zapłaciliśmy, żeby nie było. Ja przyszedłem z pomocą, ja sobie kupiłem Energola, powiem wam, jestem zniszczony. 4 godziny z groszem snu. Już chyba trzeci dzień z rzędu. Taki intensywny wyjazd, tak jak mówiłem. Piotrek wyjeżdża, nie powiem gdzie. Więc stwierdziliśmy, że dobra, jak jesteśmy szybko w trójkę i mamy możliwość, wiecie, w tej droższej części sobie być i podzielić koszty noclegu, to zrobimy to, a później będziemy z kapeluszem jeździli tutaj po wyspie na własną rękę. Tak więc będzie dużo materiałów z Dominikany, mam nadzieję ciekawych, bo będą pewnie mocno, mocno zróżnicowane. Powiem wam, że jest spoko ta dzielnia. Chyba tu przyjedziemy na jakąś zwariowaną dzielnicę któregoś razu. Ale póki co to zwiedzanko. Fajnie, wiadomo, takie stare te dzielnice z reguły dają radę.
Wybaczcie, że nie mówię nie wiadomo ile o historii, ale ogólnie nie jestem historykiem, a takie, wiecie, ładowanie suchych faktów nie warto. Ja lubię wam pokazywać ciekawe miejsca, ciekawe rzeczy, ciekawych ludzi, no i ciekawe historie. Ale nie suche fakty, pamiętajcie. Słuchajcie, katedra Santo Domingo. W Santo Domingo. Wygląda spoko. A my idziemy dalej sobie tutaj starym miastem. Starym miastem, no tą zoną, strefą historyczną, kolonialną, zwał jak zwał. No i przechadzamy się tu uliczkami. Mnóstwo różnych malunków. To jest taka ciekawostka tutaj od pani przewodniczki, że większość podobno obrazów, albo prawie w ogóle tutaj wszystkie są malowane przez Haitańczyków, a nie przez Dominikańczyków, bo to oni mają bardziej, że tak powiem, taki, wiecie, wykształcony ten zmysł, takie, wiecie, te rysowanie, malowanie, takie rzeczy, a niby Dominikańczycy niekoniecznie. Muszę powiedzieć wam, że nie spodziewałem się takiego obiadu w zestawie. Wygląda bardzo spoko. Co, kolego, sądzisz? No i dobra, słuchajcie, mam teraz 1,5 godziny dla siebie. Idziemy się trochę przejść, zobaczyć miasto. Mam nadzieję, że uda się pokazać parę fajnych smaczków. Dodatkowo postaram się wam powiedzieć kilka takich ciekawostek na temat Dominikany, o których ja nie wiedziałem, ale dowiedziałem się podczas tych kilku dni ostatnich. Tutaj w Dominikanie legalne jest napić się i normalnie kierować pojazdem. I ogólnie nie ma tutaj jakiegoś takiego, wiecie, ścisłego limitu, ile można wypić. Jeżeli ktoś się napije, a to podobno tak się dzieje często, to po prostu zjeżdża samochodem się na bok, jeżeli musimy kierować, włącza się awaryjki i się jedzie. Ale patent jest taki, że tutaj ludzie z Dominikany nie opijają się tak, wiecie, w opór, tylko ciutkę. No taki deptaczek jest. Przyjemny. Gdzie nie ma nie wiadomo ile osób. Budynki jak widać, wszystko jest praktycznie kolonialne. Obrazy można kupić. I tak tu pomału. Barack Obama po miesiącu na Dominikanie. Łakie furki. Autobus iPhone'a. To jest taki, zobaczcie, lokalny przystanek, chciałem powiedzieć, autobusowy. Trochę zmęczone te busy, ale kosztują bardzo mało. Do innych miejscowości stąd się dojedzie. Tylko musicie skakać z miejsca do miejsca. Nie ma raczej bezpośrednich. Tylko wiecie, trzeba pojechać sobie raz tu, raz tam. Ale zobaczcie.
Takimi też warto pojechać sobie. No i dobra, zostało 30 minut czasu wolnego, idziemy się jeszcze przejść trochę tutaj po tym starym mieście. Znowu coś się dzieje z autofokusem. Docieramy pod rzekę. To jest widoczek jakiś, zobaczymy. O, dobra. Punkt widokowy. No, taki sobie bym powiedział. Skoro tylko widok w sumie na autostradę, na drogę i na rzekę. Pochodziliśmy trochę po starym mieście. Całkiem przyzwoicie bym powiedział. No mówię, takie miasteczko warte przyjechać na jeden dzień, mi się wydaje. Dłużej mogłoby być... Nie wiem, są ludzie, ja znam ludzi, którzy, wiecie, spędzają czas w miejscach, gdzie nikogo by to nie zainteresowało. Czasami też tak mam, że jestem w miejscach, gdzie nikogo innego nie zainteresuje na więcej jak jeden dzień, a ja sobie czasami siedzę 2-3 tygodnie, że tak było w Arequipie w Peru. Ale widzicie, tu jest okej, ale nie wydaje mi się, żebym tutaj siedział nie wiadomo ile. Zbieramy się i idziemy dalej. No i docieramy na ostatnią część wycieczki, czyli taką biedniejszą dzielnicę, ale tutaj raczej nie będziemy dzisiaj wchodzić. Będę chciał zrobić dedykowany osobny odcinek na tą dzielnicę, przyjeżdżając tu jeszcze raz. Dzisiaj się będziemy przejeżdżać tylko i wyłącznie kolejką teleferico, żeby zobaczyć slumsy z góry. I cyk, lustro na motor i ogień, patrzcie. Nie dość, że lustro na motor, to jeszcze pod prąd będą jechać. Zobaczcie.
Mało śniegu.
No, basen też ma.
Ale strasznie tu jest.
No, kurczę, tyle samego to nie ma.
To już jest tak bardziej, zobacz.
No, kurczę, tyle samego to nie ma.
No dużo ludzi.
Nazywają te slumsy?
Jezus, zaraz.
To było coś tam Perdida.
Jak?
Nie, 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 nie.
Czekaj, prędzej było na górze Sabana Perdida, tam wyżej. A tu jest Los Tres Brazos.
A to jest nazwa stacji Los Tres Brazos.
No.
Ale śmieci.
Niewygodnie ci filmować stąd?
Nie. Powiem wam, że straszna bida tutaj. I zobaczcie, tutaj jakaś pani sobie siedzi samotna, bezdomna, tutaj te domy są puste. Widać na dobrą sprawę tutaj jak się wjeżdża od pierwszej stacji, tutaj zaraz od rzeki, że jest bardzo, bardzo duża bida i trzeba uważać. Oczywiście tutaj na stacji metra jest w porządku, możecie sobie tu wejść, przejechać, zobaczyć. I będę chciał zrobić dedykowany materiał specjalny, idąc tam sobie, wiecie, albo z kapeluszem, albo z Piotrkiem Pająkiem przyjdziemy się po prostu, wiecie, zobaczyć, co jest grane. I chcę zrobić taki typowy odcinek tylko i wyłącznie zrobiony pod te slumsy, a nie takie, wiecie, jak teraz, że z góry było pokazane. Musiałem założyć maseczkę, bo już gość do mnie podbiegł, wiecie, żebym założył maskę, więc tak tylko, żeby była na twarzy jakiś pampers. Ale ogólnie bardzo spoko i powiem wam, że fajnie wyglądało, fajnie. Jeżeli chodzi o taki trip wycieczkowy, to bardzo fajnie, bo się nie spodziewałem, że taka dzielnica będzie, wiecie, w programie. Fajnie, bo z reguły mi się wydaje, że biura podróży nie robią tego typu rzeczy, tylko wiecie, są takie, a tutaj Centro Historico i wracamy, a tutaj cyk i chociaż żeby pokazać fawelę z góry. Fajnie, bo myślę, że dla wielu osób nowe przeżycie. Tutaj jest nazwa stacji Eduardo Brito, a dzielnica nazywa się Los Tres Brazos, jakbyście chcieli przyjechać sobie na własną rękę.
No, roztrwaniał wszystko. Nie tylko i wyłącznie na bankiety. No, ale on jeśli dostał, to dostał to do mandatu, została wpisana też jakby do 5 dobrych 5000 peso mógłby zapłacić.
A, sí, claro.
No i później no jakoś tam też nowy egzemplarz.
No i koniec podróży. W sensie dzisiejszego dnia. Tej wycieczki. Jestem turbo zmęczony, ale to jest tylko i wyłącznie moja wina, bo się nie wyspałem. Co do wycieczki, ogólnie spoko. Wcześniej zaczęliśmy po godzinie 6 z groszem. Jest godzina, już wam mówię, 16:20, wracam powoli do Bavaro. Zostały mi jakieś 2 dni, może 3 w tamtych okolicach. Chciałbym odpocząć, jestem bardzo zmęczony, chcę pójść na plażę, chcę nic nie robić. Zrobić sobie jeden dzień bez filmu, może 2. A później będzie najprawdopodobniej Dominikana naokoło, więc zapnijcie pasy. <laughs> Nie no, śmieję się, pokażę wam, mam nadzieję, miejsca, których nie zobaczycie jeżdżąc do kurortów. Ja sobie też chciałem troszkę wypocząć i to też ostatnie dni z Piotrkiem Pająkiem, więc może zobaczycie go jeszcze na jednym odcinku ewentualnie lub na dwóch. Piotrek jeździ, trzymajcie tam kciuki za niego dalej, bo szykują się fajne rzeczy, nie chcę zdradzać, wiem co będzie. Kilka ciekawych rzeczy, więc też u Piotrka musicie być na bieżąco. No mówię, ja będę robił Dominikanę. Później zobaczymy, mam w planach jeszcze nie wracać. Pamiętajcie, jak oglądacie reklamy, to ja nie wracam szybko do domu. Jak klikacie czasami w te linki, na przykład, nie wiem, z Airbnb, jak wam polecam na Instagramie, żebyście się zarejestrowali, żebyście weszli na stronę Ostrowita, kupić jakiś produkt, to ja dzięki temu jestem dłużej w trasie. Mi jest miło, że oglądacie, że spędzacie czas ze mną, tym bardziej, że teraz w Polsce jest zimno i to trochę pewnie ciepła wam brakuje, więc u mnie na filmiku doświadczycie dużo ciepła, dużo pozytywnej energii, dużo fajnych rzeczy. Czasami kurorty, czasami w sumie tych kurortów było zawsze mało. Teraz tak są. Miejsca poza szlakiem, poza trasą. No i co do całej wycieczki, mówię, bardzo fajnie, dobre, smaczne jedzenie na obiedzie, nie spodziewałem się. W sensie zazwyczaj nie oczekuję wysokich standardów jedzeniowych na wycieczkach, a tu jednak było. Dużo bardzo informacji, których ja nie wiedziałem, ale też nie chciałem nagrywać, bo nie chcę zrobić z tego kanału, wiecie, takiego typowego, że ja odpalam kamerę, nagrywam polskiego przewodnika i wracam i tyle. Nie, tutaj zobaczycie z reguły moje przygody. Idę do autobusu, kończę, jestem zmęczony, idę się zdrzemnąć. Bawcie się dobrze, widzimy się w kolejnym odcinku. Fajne z was mordy, mordy. <laughs> 50 koła już niebawem. Siemano, hej.
Treading on a thin line, hitting rock bottom.